Siemanko, witamy w kolejnym odcinku na kanale i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie challenge, powtórz to challenge. Yy, każdy z nas, w sensie nas dwóch, bo Justin poszedł do domu. <laughs> Yy, będziemy sobie we dwóch zadawać trzy jakieś rzeczy, które druga osoba będzie musiała powtórzyć. I jeżeli się spodoba, to zostaw łapkę w górę z subika dzwonkiem i napisz, że chcesz. Napisz lodowisko jest super i dostaniesz serduszko. I zagramy sobie teraz papier, kamień, nożyce, żeby rozstrzygnąć, kto pierwszy zadaje rzecz do powtórzenia. Także na trzy, cztery wyciągamy. trzy, cztery.
Dobra.
Dobra. Także ja pierwszy, to moją pierwszą rzeczą, którą Swatu będzie musiał powtórzyć, jest backslide.
No w sumie łatwe. Masz?
I teraz Swatu musi powtórzyć. Sorry za palec w, w kamerze. I Swatu musi teraz powtórzyć. No i jest git.
Gitkiem. Tutaj jest.
Justin jednak jest jeszcze. Myśleliśmy, że poszedł do domu, ale siedział jeszcze.
Jest opa tutaj.
Także mamy, mamy Justina.
Trochę niższy ode mnie, no ale...
No dobra, dawaj.
Dobra, ee,
Odcinek.
zrobimy takie proste, zacznijmy od takiego prostego, no.
Bo Swatu jest bardziej zaawansowany ode mnie i dlatego chcę mi dać fory.
A zrobimy takie prościutkie, czyli takie hamowanie, ale to w sumie takie proste hamowanie. Podobne do tego.
Bo mu nie wyszło. No.
Ładne hamowanie jedną nogą.
Dobra.
Po prostu no, najzwyklejsze. Ale potem no takie mega mocne, że, że będzie się bał. No i git.
Bliżej.
Na drugą nogę zrobiłem, bo na tą nie umiem. Myślę, że mi zaliczysz. Chyba, że...
No tak, bo ja tak samo, to tak samo. Teraz ty.
Także ja zrobiłem na drugą nogę, bo na tamtą nie umiem.
Dobrze, teraz ty, nie?
Wiem, że wszystko zrobi, tak? Ale...
Nie tak, ode mnie, ty, ty ode mnie dwóch nie zrobił, więc...
Dobra, zamknij się tam. Dobra, no to jeszcze raz.
E, trochę pomyłka przeszła.
No bo pokazałem, pokazałem Justinowi, że, że T-stop, że będę T-stopem hamował, a Justin myślał, że przerwa w filmiku i skończył film.
Dobra, już nie będzie takich nieporozumień.
Zrobił. Dobra, jak dobry kamerzysta.
No,
Średnie zaawansowanie.
ja powiem, ja powiem tak, ja to powiem tak, ja ciężko, ciężko mi to będzie zrobić, bo naprawdę akurat tego triku nie umiem zrobić tak, tak właśnie, nie umiem tak tego zrobić.
Średnie zaawansowanie, bo nie umiem jeszcze tak w krótszym czasie wyhamować, ale jest jak jest.
Ale zobaczymy.
Ah! Ale wiesz, no.
Myślę, że możemy to zaliczyć.
Zaliczmy, zaliczmy.
No takie, no mówię, że ja tego, ja tego nigdy się nie robiłem tak w sumie, no to, no to, no to co, no to teraz, nagrywasz mnie w ogóle.
Myślę, że możemy to zaliczyć.
Ja, bo mnie ręka już boli.
<laughs> Dobra kamera.
No mnie ręka boli.
No to teraz, teraz zrobił takie trochę, trochę takie sobie gorsze, którego nie lubi, ale zobaczy, zobaczycie.
Wow. Zrobię może to.
Takie, takie, no to jest takie, takie, tego nie lubi, ale, ale, no nie, bez tego, bez tego, bez tego wystarczy, że zrobisz tak.
O, nie umiem tak po prostu dać nóg. Ale...
Ja, bo fajna stabilność jest.
Nie no.
No, powiedzmy, że, powiedzmy, że zaliczymy.
Mi zawsze łyżwa na bok zjeżdża. Dobra, ja postanowiłem, że zadam jakąś kombinację, a nie jedną rzecz. Żeby było jakieś urozmaicenie, żeby było ciężej trochę. Więc ja zadaję coś takiego. Yy, tego backside'a do przekładanki tyłem i do tego, nie?
No spoko, no dobra.
To. Do przekładanki tyłem i do...
Tak?
No i... Dokładnie tak.
Myślę, że zaliczone.
Myślę, że zaliczone również.
Ej, bo jak my to w ogóle trzymamy ten aparat? Raz tak, raz tak. Dobra.
A no i swata ostatnia rzecz jeszcze, bo ja zaczynałem.
No. To w sumie już ciężko mi sobie coś dać, ale w sumie no dam mu coś takiego w sumie fajnego, takiego przyjemnego.
To jest takie, to jest w sumie takie, to jest w sumie takie głupie to jest, więc...
Czekaj, jak?
No po prostu musisz, po prostu musisz żeby ustabilizować żeby nogę tak, żeby, żeby się nie przewrócić jak tamten koleś, dobra.
Tak robić nogą.
<laughs> Musisz zrobić tak.
Czyli mam ja ci robić tak?
Żeby, no tak, no. No nie mam zbyt, no czyli wykonałeś w sumie, bo nie mam zbytnio pomysłu na to, więc to pożegnaj się teraz z widzami.
I to koniec tego odcinka, powtórz to challenge. Niestety Justina nie było z nami. Był, ale nie nagrywał. Polecam zostawić łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Nara.